W granicach pomiędzy 60 a 70% społeczeństwa japońskiego jest w tej chwili zdania czy postawy, że igrzyska należy przełożyć lub odwołać, czyli teoretycznie jest tutaj taki dość duży elektorat negatywny. Natomiast uważam, no to jest oczywiście moje zdanie, że już nie zostaną przełożone, ani nie zostaną odwołane. I to z dwóch względów. Pierwsza kwestia to oczywiście kwestie kosztowe. Gdyby znowu miały zostać przełożone albo w ogóle odwołane, byłyby to olbrzymie straty dla gospodarki Japonii, włącznie pewnie z karami umownymi na rzecz sponsorów, Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego i tak dalej. Natomiast druga rzecz jest taka, że mimo wszystko zaczynamy też funkcjonować w tej rzeczywistości przynajmniej teoretycznie bardziej przewidywalnej, czyli są już szczepionki na COVID, są wprowadzone też pewne restrykcje typu brak kibiców zagranicznych na arenach Igrzysk Olimpijskich w Tokio, więc to są te wszystkie elementy, które teoretycznie podnoszą ich bezpieczeństwo. Wiemy też, że rząd japoński, jak też miasto gospodarz zamierzają przeznaczyć sporo milionów dolarów na same zabezpieczenia antypandemiczne czy przeciwpandemiczne. W związku z tym wydaje się, że jest ileś takich elementów od strony właśnie kraju i miasta organizatora, które umożliwiają przeprowadzenie igrzysk, a po drugiej stronie jest jednak poważny problem z tym, że ich kolejne przełożenie lub nie daj Boże w cudzysłowie odwołanie wygenerowałoby jeszcze bardziej astronomiczne koszty. A warto przecież pamiętać, że samo przeniesienie o rok tych igrzysk, roku 2020 na rok 2021, to są kwoty oczywiście raczej liczone w przedziale, ale to są kwoty od mniej więcej 1,6 miliarda dolarów do 2,8 miliarda dolarów, czyli to są kwoty same w sobie bardzo duże, tylko za to, że te igrzyska odbywają się właściwie rok później, bo to jest cały rok utrzymywania obiektów olimpijskich, które właściwie nie funkcjonują, które czekają dopiero na to, żeby je odwiedzili sportowcy. To jest niemożliwość zagospodarowania ekonomicznego na przykład wioski olimpijskiej, rozprzedaży tych mieszkań, w których sportowcy będą mieszkali w trakcie igrzysk, a po tradycyjnie będzie się na nich szukało nabywców. Także jest tu bardzo wiele czynników, gdzie właściwie każdy dzień, każdy miesiąc przynosi kolejne koszty i w pewnym sensie widać właściwie, jak rząd Japonii walczy o to, żeby te igrzyska się odbyły.